Do sprzedania działka zlokalizowana przy samej Puszczy Augustowskiej w odległości zaledwie 5 minut pieszo do jeziora. Działka z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego pod zabudowę jednorodzinną, rekreacyjną lub siedliskową. Jest położona w spokojnej i cichej okolicy w miejscowości Gorczyca, gmina Płaska, powiat augustowski. Nieruchomość o powierzchni około 8300 m2 o wymiarach. Szerokość od ulicy Gminnej 21,5 metra, poszerzająca się w głąb działki do szerokości 37 metrów. Długość 175 metrów. Media dostępne to prąd, skrzynka elektryczna już w działce, woda w drodze gminnej asfaltowej, naprzeciwko działki do przyłączenia. Działka posiada własny dostęp z jednej strony do istniejącej drogi gminnej asfaltowej. Natomiast według nowego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego działka uzyska dodatkowy dostęp do drogi gminnej z drugiej strony działki, co pozwala w przyszłości na bardzo korzystny podział na mniejsze działki. Dużym atutem nieruchomości jest oczywiście bliskość otaczającej infrastruktury rekreacyjnej, a mianowicie Jezioro Orle i Górczyckie w odległości zaledwie 5 minut pieszo, Kanał Augustowski wraz ze śluzą Gorczyce w odległości zaledwie 3 km pieszo, Jezioro Serwy wraz z miejską plażą w odległości 10 minut samochodem bądź 30 minut rowerem. Lokalizacja przy samej Puszczy Augustowskiej. Do Augustowa dojedziemy w 20 minut samochodem, 21 km, gdzie organizowanych jest mnóstwo atrakcji turystycznych oraz można popływać statkiem po jeziorach. Miejscowość Płaska znajduje się w odległości 2 km i dojedziemy do niej w 3 minuty samochodem, 5 minut rowerem bądź 20 minut pieszo, w której to znajdziemy pocztę, urząd gminy, lekarza, aptekę, centrum handlowe, wiejskie oraz bary z pysznym jedzeniem. Do granicy w Ogrodnikach z Litwą dojedziemy w 30 minut, 36 km.